To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Znów odwiedzamy Półwysep Apeniński i pytamy naszego korespondenta, jak dziś wygląda sytuacja we Włoszech, nie tylko w Toskanii, gdzie mieszka.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Michał Nogaś, dzień dobry Państwu w 8:10, kolejny odcinek cyklu Polacy na świecie. Dziś wracamy do Włoch i przenosimy się do Florencji, gdzie jest korespondent Wyborczej Bartosz Hlebowicz. Dzień dobry, Bartku.
Dzień dobry.
Półtora miesiąca minęło od czasu, kiedy słyszeliśmy się ostatni raz w 8:10. Wtedy Włochy przeżywały szczyt pandemii. Docierały do nas z Półwyspu Apenińskiego tragiczne informacje i nie mniej tragiczne zdjęcia, chociażby trumien wywożonych na wojskowych samochodach z Mediolanu i innych miast. A jak jest dzisiaj?
No dzisiaj jest o wiele lepiej. Możemy mówić o tym, że epidemia zwolniła i nawet się powoli wycofuje. Wystarczy spojrzeć na liczby. Na przykład 21 marca zmarło 800 osób prawie zaatakowanych przez koronawirusa, a 27 marca ta liczba sięgnęła prawie 1000. Teraz od 2-3 dni mamy poniżej 200 ofiar śmiertelnych dziennie, więc to jest duża różnica. No i cały czas maleje liczba nowych zakażeń. To też jest bardzo ważne. A jeszcze być może ważniejsze jest to, że zwalniają się miejsca w szpitalach, zwłaszcza na oddziałach terapii intensywnej. Na początku kwietnia mieliśmy ponad 4000 łóżek zajętych z pacjentami z koronawirusem. Teraz jest tych pacjentów mniej niż 1500. No, a więc to jest jakby duży oddech dla całych Włoch.
Czy są takie miejsca, które można powiedzieć w jakimś sensie są już wolne od epidemii, czy jednak to wciąż w całym kraju?
Specjaliści przestrzegają, że zagrożenie jest nadal w całym kraju, ale oczywiście są duże różnice w zależności od regionów. Można powiedzieć, że w jakimś stopniu wolne jest południe, to znaczy takie regiony jak Bazylikata czy Molise od kilku dni w ogóle nie notują nowych przypadków śmiertelnych i bardzo nieliczne przypadki nowych zarażeń. W środku kraju, tak jak na przykład w mojej Toskanii, liczba nowych przypadków jest stabilna, to jest 40-50 osób dziennie, ale o wiele wolniej to się posuwa na północy, zwłaszcza w Lombardii i w Piemoncie, gdzie wciąż sporo osób każdego dnia łapie tego wirusa. No zresztą wystarczy spojrzeć na statystyki. Obecnie na niecałe 100 tysięcy osób zarażonych we Włoszech, aż 37 tysięcy mieszka w Lombardii, a ponad 15 tysięcy w Piemoncie, czyli to jest ponad połowa obecnie zarażonych.
To jest taki moment chyba, tak mi się wydaje, w czasie, kiedy się patrzy na pandemię, mówi się o niej, pisze, że zaczynają się już pojawiać pewnego rodzaju analizy podsumowania, kto sobie poradził, kto sobie nie poradził, kto prawidłowo podszedł do tematu, a kto nie był w stanie znaleźć rozwiązania tak na szybko. Ale z tego, co można czytać w gazecie dzięki twoim korespondencjom, wiemy też, że taka dyskusja toczy się we Włoszech właśnie z podziałem na poszczególne regiony kraju. Bardzo interesujący był ostatni twój tekst poświęcony Wenecji, który mówi o tym, że o ile Piemont i Lombardia dość słabo właśnie poradziły sobie z walką z pandemią i być może przespały ten pierwszy bardzo trudny moment, o tyle w Wenecji Euganejskiej po prostu nie słuchano się do końca zaleceń rządu, postawiono na swoich lokalnych specjalistów i sukces.
Tak z grubsza można to ująć. Veneto, czyli Wenecja Euganejska, uchodzi moim zdaniem słusznie za przykład tego regionu, który poradził sobie najlepiej. Pamiętajmy, że zaatakowane przez koronawirusa były całe północne Włochy, a dlatego łatwiej jest porównywać właśnie Wenecję Euganejską z sąsiadującą Lombardią, gdzie, tak jak powiedziałem wcześniej, cały czas kilkaset osób dziennie jest zarażonych i gdzie ta liczba sięga prawie 40 tysięcy obecnie zarażonych, a w Wenecji Euganejskiej udało się to powstrzymać. Obecnie ta liczba wynosi mniej więcej 7 tysięcy zarażonych, a stało się to dlatego, że wprowadzono tam masowe testy na obecność koronawirusa, że mieli tam gotowe laboratorium do analizowania tych testów. To było jedyne laboratorium w całych Włoszech, które już w lutym rozpoczęło analizowanie wymazów. I dzięki temu można było jakby odtwarzać kontakty osób chorych i izolować kolejne osoby, czy kolejne gminy, czy miasteczka. A wydaje się, że Lombardia zwłaszcza lekceważyła cały czas wskazówki zarówno płynące ze strony rządu, jak i wezwania lekarzy w szpitalach czy lekarzy rodzinnych. I tak jak w słynnym artykule Roberta Saviano sprzed kilku tygodni, wydaje się, że Lombardia stawiała cały czas na otwieranie się za wszelką cenę, tudzież nie zamykanie się całkowite, bo po to, żeby chronić tamtejszy biznes, tamtejszy przemysł, a jakby zdrowie mieszkańców było na drugim miejscu.
A Toskania, w której mieszkasz?
Toskania ma się nieźle. Toskania jest w tej części pośredniej między najgorszą sytuacją, jaka jest na północy, a południem, które stosunkowo mało oberwało. I cały czas pod kontrolą są zarówno liczby zarażonych, jak i przeprowadza się testy. Region zarządził też zakup maseczek dla wszystkich mieszkańców i one są rozdawane przynajmniej na razie za darmo w aptekach, więc nie jest źle.
Kiedy łączyliśmy się w drugiej połowie marca, wtedy kiedy pandemia szalała we Włoszech i nie tylko tam, opowiadałeś o tym, jak wygląda życie we Florencji widziane z okien twojego mieszkania, że słychać karetki, widać przejeżdżające puste pojazdy komunikacji miejskiej, co jakiś czas pojedynczy człowiek, że miasto zamarło. A dzisiaj?
Karetki nadal słychać, ale to też się bierze, to nie jest tylko wynik koronawirusa, ja po prostu mieszkam przy ulicy, którędy one muszą przejeżdżać. A to jest droga do szpitala, ale w każdym razie od paru dni ludzie wylegli na ulicę. Weekend był bardzo ciepły, a 4 maja nastąpiło oficjalne rozpoczęcie drugiej fazy walki z epidemią, czyli jednocześnie fazy stopniowego otwierania się, więc wszyscy chyba poczuliśmy trochę więcej wolności i to widać. Ludzie, ale wszyscy w maseczkach, to muszę przyznać, spacerują, siadają sobie w niewielkich parkach, w dzielnicach. Wciąż są zamknięte place zabaw, więc dzieci siłą rzeczy bawią się właśnie na takich placach. No ale jest ruch, również więcej samochodów. Od wczoraj zwiększono również transport publiczny, jest więcej autobusów i tramwajów, ale nadal jest bardzo ograniczona możliwość korzystania z nich. Cały czas funkcjonują przepisy określające odległość, jaką należy zachowywać między osobami wsiadającymi do tramwajów czy do autobusów. To nie może być mniej niż 1 metr. Tak samo w środku należy zachować taką odległość, a poza tym ze środków transportu publicznego mogą korzystać osoby tylko takie, które dojeżdżają do pracy albo do lekarza, albo mają jakiś bardzo pilny powód. Nie można po prostu sobie wsiąść do tramwaju i pojechać do centrum miasta, żeby pospacerować. Ale można pójść na piechotę.
Pamiętam tamten niełatwy czas, to zaledwie kilkanaście, kilkadziesiąt dni temu, kiedy Włochy były światowym epicentrum pandemii. Rozmawialiśmy także o lęku i strachu, czymś bardzo naturalnym wtedy, kiedy ta liczba ofiar była ogromna. Czy dzisiaj ludzie mniej się już boją?
Trudno mi powiedzieć. To znaczy myślę, że sądząc po zachowaniach ludzi, nawet tych, którzy wyszli na ulicę, przynajmniej tutaj w mojej okolicy, my nadal jesteśmy ostrożni. Poczuliśmy więcej swobody, zaczynamy wychodzić, ale jak obserwuję kolejki stojące przed wejściem do sklepu, czy nawet osoby spacerujące, to zawsze jest ten dystans, zawsze są maseczki, a do sklepu nie usiłuje wchodzić więcej osób niż właśnie bezpieczeństwo by tego wymagało, więc wydaje się, że przez te 2 miesiące nauczyliśmy się, czy większość Włochów nauczyła się tej ostrożności, a to wynika no oczywiście ze strachu przed zarażeniem się.
To teraz porozmawiajmy trochę o sytuacji politycznej, społeczno-politycznej we Włoszech. Ta zdaje się nie być tak stabilna jak w innych częściach świata, tam gdzie rządy być może lepiej poradziły sobie z walką z pandemią. Coraz częściej także w twoich tekstach przeczytać można o tym, że rośnie niezadowolenie z decyzji podejmowanych wcześniej i teraz przez włoski rząd i że nie wiadomo, do czego to doprowadzi, być może do masowych procesów z rządem. W związku z tym, jak zachowywał się w czasie, kiedy pandemia szalała najsilniej, najmocniej we Włoszech.
Moje zdanie jest takie, że znaleźliśmy się w fazie no właśnie tego lekkiego rozluźnienia i jakby łatwiej jest nam oceniać to, co się wydarzyło wcześniej, to jak rząd reagował wcześniej i łatwiej jest nam krytykować, ale trzeba pamiętać, że to naprawdę było coś nowego, że mimo, że na koniec grudnia Chiny poinformowały o wybuchu epidemii, w Europie nikt nie spodziewał się, że to może dojść do Europy, albo że może dojść tak szybko. Okazało się, że przynajmniej w Lombardii, czy w ogóle na północy Włoch w grudniu już epidemia krążyła. Rząd w tej sytuacji, tak mi się wydaje, w dużej mierze improwizował. Można mieć pretensje do poszczególnych decyzji, do poszczególnych dekretów, co dzisiaj się, do przepisu, który dzisiaj wydaje się idiotyczny, który mówił, że testy na obecność koronawirusa można przeprowadzać tylko u osób, które mają silne objawy i które w ciągu ostatnich 14 dni odbyły podróż do Wuhan. I w związku z tym jeszcze w lutym nawet, gdy były liczne przypadki osób właśnie mających objawy bardzo dziwne, skomplikowane i których zdrowie się pogarszało gwałtownie, lekarze bali się ordynować te testy, no bo przecież te osoby nigdy nie podróżowały, zwłaszcza w ciągu ostatnich 14 dni nie podróżowały do Chin. No ale właśnie te zakazy Rząd potem jednak wycofał, a na przykład władze regionu Lombardii nie. I to jest kolejny przykład tego, że może trzeba szukać winnych niekoniecznie w samym rządzie, chociaż pewnie też, ale w decyzjach podejmowanych przez władze lokalne. No jest duży problem polityczny polegający na tym, że jeden z koalicjantów, aczkolwiek to jest mała partia, ta Italia Viva, czyli Żywe Włochy, Matteo Renziego, szantażuje wręcz Contego, mówiąc, że należy otwierać się szybciej i teraz należy myśleć o biznesie, o wszystkich osobach, którym grozi utrata pracy, a nie koniecznie o zabezpieczaniu zdrowia obywateli. Renzi wręcz zagroził wyjściem z rządu, a to z kolei powoduje takie komplikacje, że rząd musiałby w tej sytuacji szukać jakiegoś poparcia na prawicy, u Silvio Berlusconiego przede wszystkim, bo trudno sobie wyobrazić, żeby rząd otrzymał poparcie ze strony Ligi Matteo Salviniego czy braci włoskich Meloni. No więc, ale to są... Conte i rząd nadal cieszą się poparciem Włochów. Nie jest ono tak wielkie jak w pierwszej fazie epidemii, ale wydaje się, że nadal jest ono w miarę stabilne. Być może krytyka się jeszcze nasili w następnych fazach walki z epidemią.
Co doprowadziło nas do kolejnego pytania i kolejnego ważnego wątku rozmowy, mianowicie wspomniałeś już o tym, do planowanego otwarcia się Włoch i Włochów. Ja już pomijam te wszystkie pytania napływające z całego świata, kiedy to się skończy i będzie znowu można pojechać na kawę do Mediolanu albo na pyszne wino i sery w Apulii, to mój przypadek. No ale też pewnie Włosi chcieliby jakoś wrócić do w miarę normalnego życia. Czy to jest możliwe w ogóle w tym momencie, żeby Włochy otworzyły granice, otworzyły się na świat?
Wprowadzone nowe regulacje w poniedziałek otwierające jakby kraj wydają się trochę sprzeczne, czasem budzą ironiczne komentarze czy złość Włochów, bo rzeczywiście one starają się jakby opisać każdą sferę życia obywateli i uregulować. Nie wiem, można na przykład odwiedzać rodzinę, nawet dalekich kuzynów, ale nie można odwiedzać przyjaciół, czyli jest pozwolenie na wizytę w domach u osób, które spotyka się raptem 2-3 razy w życiu podczas pogrzebów czy weseli, ale nie można odwiedzić przyjaciół, z którymi się spotyka co tydzień. Można pojechać nad morze, ale nie można się opalać, można za to wejść do wody, bo wejście do wody oznacza uprawianie sportu indywidualnego, a właśnie to jest dozwolone od poniedziałku. Czy dozwolone są roboty budowlane, na przykład remonty domów i w związku z tym można wyjechać do swojego drugiego domu nad morzem, ale właśnie nie po to, żeby tam spędzić czas przyjemnie, nie można zostać tam z nocy na noc, ale tylko w tym celu właśnie, żeby naprawić sobie taras czy kominek, więc <laughs> niektórzy Włosi żartują, że wydaje się, że te nowe przepisy są wymyślone po to, że owszem tak, Włosi mogą robić to i tamto, ale ważne, żeby nie czerpali z tego przyjemności.
Przyznam, że jest to dość skomplikowane i nawet ja się pogubiłem, chociaż wyjaśniłeś to w bardzo klarowny sposób. Na koniec takie pytanie, które jest trochę gdybaniem, przyznam, ale nie tak dawno rozmawiałem z włoskim pisarzem, wykładowcą, dziennikarzem Antoniem Scuratim, autorem świetnie przyjętej we Włoszech, a teraz wydanej w Polsce książki M. Syn Stulecia, książki opowiadającej o dojściu Mussoliniego do władzy. I kiedy rozmawialiśmy sobie tak jeszcze półprywatnie przed wywiadem, zapytałem go, jak patrzy na całą sytuację związaną z pandemią. On mieszka w Mediolanie, więc w epicentrum. I on zadał takie pytanie, ciekawe, czego nas ta sytuacja nauczy, albo co nam pandemia powie, nam Włochom, o samych sobie. Myślisz, że można szukać już odpowiedzi na to pytanie?
No, wiele osób próbuje już udzielać odpowiedzi na to pytanie. Concita de Gregorio, moja ulubiona felietonistka z La Republiki, uważa, i ja się z nią zgadzam, że ta epidemia niczego nas nie nauczy. To znaczy ci, którzy byli zdyscyplinowani, ci, którzy wiedzieli, jak należy postępować, mówię to w ogromnym skrócie, nadal będą właśnie tak się zachowywali. Ci, którzy stali jakby po tej drugiej stronie, nie zmienią się, nie staną się nagle lepsi. Wystarczy obserwować zachowanie ludzi, o których we wspomnianym przez ciebie wywiadzie była mowa, bo wprawdzie wywiad dotyczył książki o Mussolinim, ale jak ja go czytałem, to było tak, jakbym ja czytał o Salvinim. To jest ten sam mechanizm, tak mi się wydaje, operowania strachem, czy kierowania strachem ludzkim, wyszukiwania wrogów. On cały czas to robi. On i przypuszczam, że jego zwolennicy nie zmienią się pod wpływem epidemii, aczkolwiek w czasie tej epidemii 6 czy 7% mniej poparcie dla Ligi, dla partii Salviniego spadło, 6-7%, więc być może ludzie zaczynają rozumieć, że nie wystarczy straszyć ludzi, żeby osiągnąć coś dobrego po prostu.
Powiedz coś optymistycznego na koniec.
<laughs> Nie, no generalnie jest optymistyczne to, że mamy rząd taki, jaki mamy. Nie jest on rewelacyjny. Conte sam jest kontrowersyjną postacią moim zdaniem, ale to jest naprawdę niesamowita ulga, że nie rządzą nami w tym momencie ludzie tacy jak Salvini czy Meloni, że nie rządzi nami prawica. To byłaby katastrofa. Optymistyczne jest to, że każdego dnia naprawdę coraz mniej osób umiera i coraz mniej osób zaraża się koronawirusem i że udaje się go hamować, więc trzeba tylko wytrzymać jeszcze pewnie parę miesięcy.
Bartosz Hlebowicz, nasz korespondent we Florencji, był gościem 8:10 podcastu w cyklu Polacy na świecie. A jeszcze taki PS. Co z wyborami prezydenckimi polskimi we Florencji i w okolicy?
Mam wrażenie, że się nie odbędą. <laughs> Muszę przyznać, że specjalnie się tym nie interesowałem, bo nie zamierzam sam w nich uczestniczyć. I jedyna możliwość to jest bodajże taka, że pojechałoby się do Rzymu i tam zagłosowało, ale no właśnie.
No ale się nie pojedzie. To mamy odpowiedź. Dziękuję ci bardzo. Bartek Hlebowicz był z nami. Do usłyszenia w jeszcze lepszych czasach.
Dziękuję, do usłyszenia.
A jutro w 8:10, proszę Państwa, przeniesiemy się do naszych sąsiadów. Będziemy w Wilnie, czyli stolicy Litwy. Michał Nogaś, dziękuję za dziś. Przypomnę o naszym adresie podcast@wyborcza.pl. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej. Reklama. Zapraszamy do czytania naszego codziennego poradnika antywirusowego w Wyborczej i na wyborcza.pl.